Konsekwentnie Kamil! Konsekwentnie Kamil! Jest! Jest! Piła! Panie sędzio! Brawo, Oso! Jeszcze! Jeszcze! Czas! Czas!
Z ludźmi! Z ludźmi!
Idź! Idź! Idź, Kądzik! Chodź! Jest! Jest!
Panie trenerze, runda nie rozpoczęła się dobrze dla pana drużyny.
No niestety ponieśliśmy porażkę, może to nie była zasł- ten mecz na pewno nie powinniśmy przegrać. Remis byłby najbardziej sprawiedliwym wynikiem. W naszym zespole może nie była to nie była zła gra, ale zabrakło skuteczności.
Biorąc pod uwagę dzisiejszy mecz i wynik, co poprawiło się?
Zdecydowanie skuteczność. Z poprzedniego meczu powiedzmy przy ośmiu stuprocentowych sytuacjach wykorzystaliśmy trzy, w tym to był jedno odgwizdany, spalony. Dzisiaj, dzisiaj była ta skuteczność na pięćdziesięciu procentach, nawet może i sześćdziesięciu procentach.
Patrząc na dzisiejsze bramki, ładne bramki, wnoszę, że to jest fala wznosząca formy.
Miejmy nadzieję, że tak. Chłopcy podchodzą bardzo ambitnie do tego, co robią. Na co dzień trenują siedem osiem razy plus mecz. No i daje to efekt w postaci takiej, że są w stanie ładnie, godnie się prezentować, prawda, na meczu.
Czy w tym roku idziemy na mistrza?
Nie, nie bądźmy takimi hura optymistami. No, naszym zadaniem jest szkolenie i nauka ich, żeby w przyszłości mogli grać, czy to w klubie macierzystym, może gdzieś wyżej. I na tym się skupiamy, a co po drodze się wydarzy, to życie pokaże.